Witam, witam, z tej strony AutomattPL, a przed wami kolejny odcinek z serii Minecraftowe Ucieczki. Dzisiaj gramy w mapę o nazwie The Void Tests, czyli testy próżni. Najłatwiej to tłumaczyć. Dobra, tu są jakieś ustawienia, które trzeba mieć, dlatego mam też tutaj takie duże, bardzo, nie takie jak zawsze mam, e, po prostu e, G U I, jak to najłatwiej nazwać. No i startujemy mapę, musimy tutaj wejść. Resource Pack Test. What does it say? Hi, lol. Eee, nie mam pojęcia, ponieważ nie mam dźwięków włączonych. W sensie mam dźwięki włączone, ale nie mam muzyki włączonej, więc chyba o to chodzi. Hi. Aha, to, to mówi tak, to mówi hi, dobra. Czyli mam włączony texture pack, o to chodziło. Gdybyśmy mieli inny texture pack włączony, to by po prostu to nie zadziałało. Dobra. Witaj w The Void Test. I don't know, next level, hint, activator. Hmm. No o co chodzi? Next level? Level dwa. Aha, czyli to był pierwszy level, tak? <laughs> Okej. Przycisk. Eee, poczuj ściany, jeden może dać drogę. Aha. Czyli, że któraś ze ścian pewnie ma taką drogę w sobie, trzeba znaleźć. O, jest, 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 mam coś, patrzcie, widzicie? Kurde, kolejna mapa, która będzie psuć nam w mózgu. Czekajcie, bo ja tu... Cholera, nic nie widzę. Nie wiem, gdzie jestem w tej chwili, czekajcie. To jest miejsce, skąd wyszliśmy. Dalej nie mogę już iść, muszę iść w lewo. Czy cokolwiek tu jest? Nie mam pojęcia. Staram się, o coś, coś mi mrugnęło. O, jest, jest, znalazłem coś. Jest, level trzeci, bardzo fajnie. Udało się coś przejść, ale to kolejny przycisk. To jest podobny poziom do tego poprzedniego, okej. Czyli kolejna mapka, która psuje mi w mózgu. A takie chyba lubicie, co nie? Więc wiecie, o co proszę, tak, wiecie, o co proszę. Żebra, łapki, o Boże, o nie! Tak. <laughs> No niby podobny level, chyba że trzeba... A, trzeba było wskoczyć, patrzcie, idealnie! A nie, nie idealnie, to wszędzie jest taki ten. Akurat w tej ścianie tak trafiłem, dobra, czyli trzeba było podskoczyć. Ale mi nic to nie dało, trzeba znowu skoczyć, tak. Są jakieś schody, patrzcie, i tu mogę wskoczyć teraz na to, kurde, sprytne i koniec levela. Ciekawa mapka, podoba mi się. Kolejny przycisk. dziewięćdziesiąt dziewięć procent niewidzialny parkour. Wspaniale. Parkour, którego nie widzimy. Czy to jest żart? Gdzie jest ten guzik? Muszę znaleźć, jest. Jest, jestem na pierwszym bloku parkura.
Czy to jest coś w stylu, że muszę skakać dookoła? Chyba tak. Tylko czy to jest tu? Nie, to nie jest tu. Muszę w tą stronę skoczyć. Tak. Teraz muszę tu. Znając życie, tak. I tak teraz dookoła. Tak mi się wydaje. Tak to przynajmniej widziałem. O, patrzcie. Jest i udało się, kurde. Idzie na razie szybko. To mi się podoba. Level piąty. sto procent Invisible Parkour, ale tu już widzę. Tu już widzę, o co chodzi. Czy to może... Nie, czekajcie. Aha, to wygląda tak. Czyli te czarne bloki po prostu pokazują, gdzie, gdzie są bloki, gdzie możemy skoczyć. Jest pewna trudność. Czy to są cztery kratki? Chyba nie. Nie, to nie były cztery kratki. Kurde, ale to jest przerąbane. To jest już, to jest już trudniejsze, na szczę-, znaczy na szczęście. Akurat to jest trudniejsze. Szósty level, dobra. Idzie bardzo szybko. Idzie bardzo szybko. Mam nadzieję, że nie skończymy tego zbyt szybko. Level dwa, pewnie od, od tyłu trzeba. Upside down. Do góry nogami. Czyli tu jakby jest sufit, tu jest góra, tak? Yy. Aha. Aha, bo to są hinty cały czas. Myślałem, że trzeba zawsze klikać. Upside down. Dobra, gdzieś wskoczyłem znowu. Mogę iść w prawo. Muszę też się rozglądać w miarę, gdzie co jest, bo jak się tu zgubię, to jest lipa i się właśnie zgubiłem. Halo! O, jest, jest koniec, dobra. Znalazłem, nie wiem jak, ale znalazłem. To się liczy. Przycisk. To jest tylko dwa na dwa, prawda? Plus postar easter, postar, portal easter egg. dwa na dwa? What? Nie wiem, ale tu... Oj! Spadłem gdzieś. Portal! To jest portal! Idea z portala, widzicie? Przechodzę tutaj. O, to nie jest portal. <laughs> Kup grę, żeby mieć przejście w drugą stronę. <laughs> Ha, kurde, świetne. No dobra, tylko jak ja mogę... O, tutaj jest jakieś przejście, dobra. Kurde, ej, dobre, to było dobre, tak akurat to mi się podoba. Level ósmy, dobra. Hmm. Okej. Czyli taki parkour. Uuu. Gdzieś przeteleportowało, a jak teraz skoczę na to, to mnie nie teleportuje z powrotem, dobra. Gdzieś mnie przeteleportowało i to jest koniec, tak? Okej, level dziewiąty, było prosto. It's amazing, amazing. Czy maze to jest po angielsku labirynt. Okej. No, czyli standard, ale to akurat jest prosty maze, nic się nie psuje, żaden mózg mi nie paruje. Ho! Harymy, ale taki maze może być trochę, trochę irytujący. Wiem, że są sposoby, jak przechodzić maze'a.
Ale nie ma co ich używać na przykład takim małym. Co to jest? Cóż to jest? Fight! Aha, mam miecz! Jaki czerwony. Aha, mogę zjeść i zabiłem, okej. Nie mam dźwięków w ogóle, bo kazali mi je wyłączyć. Place me. Ale gdzie? Tutaj, na białym? Tak. Dobre. Dobra, znowu ten pokój. Yy, based on level three. Który to był trzeci? Pierwszy, drugi, trzeci. dziewięćdziesiąt dziewięć procent invisible parkour, tak? Gdzie to jest jakikolwiek parkour? Że tak się spytam. Czy to jest znowu, że ściany są niewidzialne? Chyba znowu ściany są niewidzialne, tak. Znowu są ściany niewidzialne, tylko że teraz nie mogę... Teraz gdzieś spadłem. Dobra, gdzieś spadłem, <laughs> ale przeszedłem. Dobra, to jest bardzo randomowe niekiedy, ale ładnie to wygląda wszystko na tym teksturpaku. No nie powiem. Jeśli po mnie słychać, że jestem trochę chory, to wybaczcie, ale dalej jestem trochę chory. Nagrywam to, te wszystkie odcinki prawie, że tak samo. Dobra. Hint! Put a golden pickaxe in the center of the chest by the door. Czyli połóż złoty pickaxe na centrum yy, skrzyni, tak jakby za tym, tymi drzwiami, tak? Dobrze rozumiem? Throw items to make them placeable. Czyli co, muszę wykopać na pewno i zrobić z tego pickaxe, znając życie, przetopić i tak dalej. Dobra. To to jest proste. Aha, mogę kopać tylko tym, dobra. Fajne info. E, nie? Dobra, myślałem, że kurde nie mogę tego wykopać. Dobra, to niech się przetopi. Iron... Iron Wood? Wow! Przez chwilę myślałem, że nie mogę tego wsadzić w ogóle tam. Na szczęście mogę. Dobra, więc przetopmy sobie, znaczy... <laughs> Wydob- wydobędźmy sobie to wszystko. Dobra. Aha, to... Czy to... Aha, dobra, to się skończyło po prostu. Myślałem, że od tyłu się ten przepala. To było dziwne. A muszę jeszcze crafting zrobić, kurde. A mnie nie stać będzie chyba. Raz, dwa. Okej. I tu muszę dać jeszcze drewno, żeby się przepaliło do końca. Mam nadzieję, że się przepali. Tak to by był lekki fail. Czy mogę to postawić? Mogę. Crafting? Nie mogę craftingu postawić. Oj. To jest pewien ból.
Aha, dobra, ja nie muszę craftingu robić, tylko wystarczy, że rzucę. I się powinno połączyć? What? Wait a minute. Może wystarczy, że tutaj je wsadzę, te dwie, dwa itemy i się połączą w pickaxe. Nie, czekajcie. Rzuć itemy, żeby... Aha, żeby sprawić, żeby były postawialne. Ej, dobra, i teraz mogę postawić to. Kurde, ciekawe, bardzo ciekawy pomysł. Podoba mi się. Teraz mam golden pickaxe. I teraz co? Mogę to przerzucić tam? O to chodziło? Nie mam pojęcia, czy o to chodziło. Could I go in the center of the, of a chest? Chyba że chodziło o to, że tu miałem dać. Że chodziło o to... Yy, czy czekajcie, kurde. <laughs> Nie wiem. Nie wiem w tej chwili. Może miałem rozwalić te drzwi ten golden pickaxem. Nie mam pojęcia. Kurde. Ej, pogubiłem się trochę. Czekajcie. E, Dobra, jesteśmy już w kolejnym levelu, czyli trzynastym. Poprzedni level musiałem troszkę zcheatować, bo albo się coś zbugowało, bo rzucałem ten kilof tam, gdzie miałem rzucać za każdym razem, później mi on zniknął i dalej nie mogłem przejść przez te drzwi. Albo coś źle zrobiłem, albo przepaliłem za dużo drewna, albo coś jeszcze, nie mam pojęcia, ale no nie chciałem po prostu wam pokazywać tego jakiegoś faila czy bugu mapy. Nieważne, w każdym razie tak. Aha, to mi otwiera tutaj przejście. Uh, timing is important. Remember what this button did. Okej. To jest całkiem ciekawe, bo jak kliknę to... Ha, aha, bo to jest dobra. Dobra, bo to jest po prostu z, po... <laughs> się dziwię, czemu tam piston się przesuwał znowu, ale to chyba przez to, że ten przycisk jest tak blisko. Dobra. Czyli wystarczy, że przejdę tędy. Yy... Okej. Okej, spadłem gdzieś, fajnie. W- warto wiedzieć. What? Czy to otwiera gdzieś na dół przejście? Co się teraz stało? Eh. Klikam, nic. Tu kliknę. Nic. What is going on? O, tu mogę gdzieś przejść, do tyłu jeszcze. No i oczywiście przejście, tak. Ta mapa po prostu się nie chce ze mną bawić. Going up, idziemy do góry. Wow! Okej. To jest ciekawe. To jest bardzo ciekawe. Nie wiem, czy mi starczy tej lewitacji, bo trochę żem przymarudził z tą lewitacją tam. Dobra, jesteśmy na górze. Jest, kolejny level. Ciekawe, bardzo ciekawe. Co my tu mamy? Mhm. Level combo initiating. What? Nie wiem, co się w tej chwili dzieje, ale nie mogę tu przeskoczyć. Chyba że mogę. Tylko że jestem noobem. Mogę, dobra, ale co mi to dało? A, to jest przejście.
Co? Świetnie. Próbuję skakać, nic tam nie ma. Poruszam się teraz do tyłu, wiadomo. Tu nic nie ma po lewej, tu też nic nie ma. Eee, no tu też nigdzie nie przejdę. To jest dziwne w tej chwili. Że coś jakby nie działało. Out of order to, że nie działa, co nie? Malfunction level combo initiating. Kurde, to jest strasznie dziwne w tej chwili. Tak jakby mapa próbowała mi wmówić, że coś się popsuło. A nic się nie popsuło chyba. A no właśnie! Tego, że mnie odkrył. Dobra. Teraz co? Tutaj mi otwiera jakieś przejście. Tu z tyłu nic się chyba nie dzieje. Au, trochę mnie przygniotło, dobra. I labirynt jakiś ciekawy, dobra. Czyli standard, jak na razie jest ok. Wydostałem się z tamtego pokoju, to jest już, to już jest wielki plus. Nie lubię takich pokoi, <laughs> szczerze mówiąc, one są takie... Au. Klaustrofobia. Nie, nie cierpię na klaustrofobię, ale jakoś mnie to tak, wiecie. No to mogę przejść znowu. A, jakieś ukryte przejście znowu. Mamy znowu tutaj jakieś. Znowu lewitacja. Znowu do góry. Portal, okej. Spoko, kolejny portal. Warto wiedzieć. I koniec mapy! Thanks for playing! Mamy jakiegoś Chat Diamonda w ogóle, bardzo fajnie. This map was a lot... Aha, czyli jedna osoba tworzyła tą mapę i to było bardzo dużo dla niej roboty. No nie dziwię się. Wow. Dobra, czyli bardzo spoko, bardzo fajnie. To są jakieś... O, thanks AutomattPL for playing. Kurde, jak on to zrobił? Mój nick tutaj wprowadził. Kurde, epickie, nie powiem. Dobra, i tutaj są osoby, które, nie wiem, grały w tą mapę albo jakiś jego fani, czy coś w tym stylu. Nie wiem, w każdym razie wam bardzo dziękuję za oglądanie tego odcinka. Jest druga część tej mapy. W sensie już druga osobna mapa, ale to jest po prostu jakby e, Void Test dwa, co nie? Więc jeżeli chcecie, żebym ją nagrał, to koniecznie napiszcie o tym w komentarzu. E, ja chętnie przeczytam, chętnie nagram drugą część tej mapy, bo jest ona bardzo ciekawa. Bardzo mi się spodobała ta mapa, więc dzięki jeszcze raz za oglądanie. No i trzymajcie się po prostu i nareczka!